Wyciągnąłem cały styropian, siatkę, yy, siatkę, yy, no jakieś tam odpady pustaków, ogólnie to, co tutaj było. Docisnąłem, natomiast będę musiał to i tak zakryć i jeszcze przycisnąć, żeby nie zwiało. Chciałem wam coś pokazać, ponieważ tutaj, tutaj był styropian w środku, kiedy nie było dachu. I tu gdzie stał, nie wciągnęło. Nie wciągnęło w grunt, bo była folia pod spodem. Podejrzewam, że jakby folii nie było, to by wciągnęło. Ale że była folia, to nie miało gdzie. I co, kawał pomieszczenia? Jeszcze dorzuciliśmy sobie parę punktów. Tutaj na telewizor. Tam jeszcze zrobiłem na internet. Opisaliśmy. Teraz jest od klimy, jest garaż, siłownia. Na strychu jest nawet przewód, roletki poopisywane. No i tutaj doszedł jeszcze peszel na internet, bo będziemy przepuszczać tutaj. Chłopaki zabezpieczają tam. I zaraz maszyna startuje i lecimy z tynkami.
A kiedy będzie gąbkowanie?
No musi trochę podeschnąć. Dopiero. A to też jest trochę tak na takim przewiewie to tak.
Nie, nie schnie?
Schnie właśnie, schnie i
Że na koniec się wziąłeś? Do pomocy.
Słuchaj, nieważne kiedy, nieważne kiedy, ale się dopiszę do załogi.
Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy, tak?
No właśnie. Dopiszę się do załogi i wyjdzie, że ja też robiłem. Co?
Jaki ten? Skrobek?
Skrobak? No. Coś ci tam zeskrobać?
Nie. Kwasu się ma.
No i co? Może być?
No. No, to jest takie większe pomieszczenie.
Jak większe?
No, takie wielkie. Dzisiaj tak zrąbane, nie? Jak takie ciepło.
No, momentalnie schnie.
No.
Jest duszno.
No.
Jest około trzydziestu stopni.
No. Jest pusto.
Ja to chyba powynoszę od razu ten styropian, te obróbki, co tamte zostawiły.
No.
O, tam jeszcze jest ten beton. Nie.
Tak, żeby samochodem jechać?
Trzeba zobaczyć, bo tu zostawili chłopaki ostatnio od okna, żeby pozaciągać tamte. No wjedziesz sobie samochodem, tu jest ta kopa piochu.
No. Ta burza no, mają być. Nie no, to się za...
No to tu se to wjedziesz tędyk.
E, no zawinę się chyba, nie?
No, swoimi zdolnościami to będzie bok do malowania.
No to właśnie dlatego się zawinę.
Chyba zawiniesz się do lakiernika, nie dodałaś.
Tak.
Skończone. Jeszcze trzeba pozamiatać. Już nie miałem wczoraj czasu, bo chłopaki skończyli późno. Znaczy może nie późno. Ja skończyłem późno jeszcze robotę. Tu jest to, co wam mówiłem. Styropian był. Dachu nie było. Wszystko tutaj pokapało, stała woda. No i przez to, że ten styropian był, ta folia była, to nie odparowało. W dół nie pójdzie, bo jest czarna folia, w górę by poszło, odparowało, jednak się nie dało. Tak wygląda teraz po tynkach. Jeszcze miałem spotkanie w sprawie światłowodu. Tutaj będzie światłowód podciągnięty. Także z tego garażu nie tylko będzie sterowanie yy, instalacji fotowoltaicznych. Jeszcze będzie tutaj yy, światłowód, który będzie yy, operował wszystkimi obiektami, które mamy wcześniej. Więc taka trochę grubsza sprawa, ale to ja też do końca nie wiem, jak to działa. Ja po prostu dowiem się, jak chłopaki skończą. Więc stąd mam mieć możliwość sterowania całego przodu, tamtych pozostałych obiektów. Tu wjechałem wywrotką. Tu wjechałem wywrotką, na razie sobie stoi.
Tu jest instalacja, no to o tej instalacji no to nagram oddzielny odcinek. Na razie no to czekam na pozostałe elementy. Samochód dzieci, bo kupiliśmy na urodziny Julci i jednocześnie Adasiowi, taki jest wspólny. No i przed chwilą przyjechał styropian do rozkładania na wylewki. Wylewki są planowane na koniec tygodnia bądź na sobotę, zobaczymy. Na razie przyjechał styropian, plus zostało mi z poprzedniej budowy trochę styropianu, więc to wszystko ma tu wystarczyć. Za chwilę ma przyjechać hydraulik, który to będzie rozprowadzał, bo ja nie mam czasu. Ja muszę jechać na spotkanie z klientem. Tu przyjechało trochę styropianu, bo będzie brakowało na ściany tutaj, bo też przychodzi jutro firma, czy firma, no jeden chłopak, czy tam dwóch chłopaków do elewacji. Yy, więc tutaj będzie się działo, że w środku jedna osoba działa, czy dwie osoby działają, na zewnątrz działają, wylewki też. No w miarę szybko chcę to zrobić, no bo urlopy nasze się zbliżają, chcemy yy, gdzieś tam skoczyć. Mamy wykupiony już wylot do Tunezji. Chcemy po prostu odpocząć, a nam się wałkuje temat tego garażu i temat tego wszystkiego, więc nie dość, że roboty u nas, roboty u klientów, to jeszcze to wszystko jest tak, że się tak nawala na kupę. Zwłaszcza przez tą pogodę, co widzicie. Ten sezon jest wyjątkowo ciężki dla nas. Powinniśmy już mieć oddane jakieś pięć domów, a my dopiero dubiemy przy dwa i pół domu. No już nie liczę tego garażu, co jest w tym etapie, plus te dwa na sprzedaż. Już po prostu chodzi o to, co powinniśmy oddać naszym potencjalnym klientom, którzy nam pozlecali budowę domów. Mniej więcej idzie to z lekkim opóźnieniem, ale idzie, ale jak sami widzicie teraz w tle deszcz pada. Jutro zapowiadają burzę. Jest środek tygodnia, my powinniśmy już od poniedziałku być na budowie domu na Chełmie, natomiast jest wtorek, ze względu na to, ze względu na pogodę nie pojechaliśmy. Pojedziemy jutro, więc nie pracujemy pełny tydzień, tylko pracujemy trzy dni, o ile pogoda nas wcześniej nie zgoni. Więc sami widzicie, jak to jest. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Taki trochę dłuższy niż przeważnie. Trochę tak, trochę tak. No mówię, no jest urwanie głowy. Mam nadzieję, że w tym tygodniu będzie taki przełom, czyli ten środek pójdzie styropian. Z zewnątrz chłopaki zaczną kleić. Co do dachu to nie wiem. Podprzybitka przyszła, tam ci się, tam ci dekarze się nie chcą dogadać. Nie chcą wymienić uszkodzonych elementów. Za dach zapłacone ponad dwadzieścia tysięcy. Yy, tak jak wspomniałem, ja najwyżej wezmę moich chłopaków i będę działał, ale to ja muszę mieć po prostu czas. Dla mnie zlecenia klientów są na pierwszym miejscu. Moje prywatne budowy mogą czekać. Więc yy, to sobie będę ogarniał nawet i w zimie. Najważniejsze jest to, żeby można było wjechać do środka, zamknąć bramy, rolety, drzwi, tak żeby można było tam klimatyzację włączyć i sobie tam grzać. Yy, natomiast czy tam będzie zrobione z zewnątrz tak na tip-top, jakbym chciał, no to, to już jest kwestia taka druga. Więc tu najważniejsze, żeby się nie lało do środka. Damy styropian, a później będziemy się martwić co dalej, tak żeby można było strych docieplić, ale to zobaczycie na spokojnie. Dobra, ja uciekam, mam spotkanie z klientem.
Jeszcze muszę pojechać na warsztat, bo mi się bus nie zamyka, a jutro mam wyjazd. Muszę po prostu coś wykombinować, żeby ten samochód był czynny. No i ogólnie muszę, muszę pomyśleć nad następnym samochodem, bo tak nie może być, że jest jeden i w momencie takiego uszkodzenia jak teraz zamka, no to jesteśmy uzależnieni od tego samochodu. Dzięki jeszcze raz za dzisiejszy odcinek, na razie, cześć.